No to będę ja.
No.
3, no gruby też. 3.
Ale ja, czekaj, wytłumacz jeszcze raz.
Od 1 do 5, ja będę liczył.
Pokazujesz. Liczby palcem.
Aha, że na przykład tak i tak?
Tak, coś takiego.
No. A, 3, 4.
URBANEQ 1337 jest pod moją ochroną.
Ile mamy? 2, ile pokazałem?
4.
6, 10, 13.
Jakie 10? 3, 6, 9.
Co kurwa?
Kurwa, to nie da.
No i się wszystko rozpierdolił, było policzone już kurwa.
Nie, dobra, nie, dobra. Ile daliście?
Nie!
Ile daliście?
Nie no, źle policzyłeś.
Ile ty dałeś?
Dobra.
Już nie pamiętam, czy zmieniałem, czy nie.
Kurwa, dałeś dwa chyba, bo trzy.
No było 6, było 6 na sucharze, 1 na trójkę.
2, 2. Nie, my tu mieliśmy 6.
Nie, tu było 6, tu było 6.
6, 10,
Tu było 10.
A,
13,
A ty ile miałeś?
13?
3.
13.
16.
1.
16.
No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Jest! Tak! Dobrze.
Dlaczego pójdziesz jeden do góry?
No tak się robi.
No tak miało być. Mówił, że będzie liczył jedynkę na tym.
Pod moją Kurwa.
Dobra, kurwa.
Musisz się załóż.
Gruby na swoim streamie.
Ja pierdolę, jedno oczko, kurwa.
Normalny. Jak
Wyczyściłem ze.
Nie, ale weź tylko luki to wyjmij ze środka, że nie rozpadało.
No to weź łapą przejedź i wypierdól, no. Wyjeb nawet na ten, na ziemię wyjebane, mam ważne, że ja
Wielki moment.
Większy syf niż był.
nie zakładam. No rozjebiesz, ej.
Posprzątany stolik.
No zakładaj.
Dawaj no.
No dobra, przecież to są pestki zwykłe.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Widziałem, że te 4.
Na siłę, na
Aaaa!
Trzeba wykroić, trzeba wykroić.
siłę pchaj, na siłę.
Pchaj, kurwa!
Nie, czekaj.
No pchaj, kurwa.
Trzeba wykroić otwór. Wykrój o ten, wejście.
Wykrój mi wejście.
Nie no, wyciśniesz.
Nie wezmę.
Weźmiesz. Musisz, ale zobacz, tylko tu jest takie wejście.
No na siłę gruby, najwyżej szybko zdejmij.
No dawaj.
Nie wejdzie, no!
No dawaj.
Pchaj!
Ała, kurwa, ała!
Weszło, weszło, weszło.
To jak kask Kubicy.
Au! Ale boli głowa!
Pchaj, kurwa.
Au!
Naciska.
Zdejm to!
Ty, ale słyszałem, coś pękło.
Ała!
To dynia chyba.
Dobra, zrobimy inaczej.
Wykrój.
Nie wiedziałem, czy to twój łeb, czy kurwa.
Nie ma chuja, wykrajaj to.
A kto ma mniejszy łeb ode mnie?
Każdy. Chyba Holak ma najmniej.
Ja spierdolę, ja tego nie zakładam.
Nie, młody?
Popo!
Młody ma chyba najmniej.
Po! O.
Opa no.
Ale Popo ma dość szeroki łeb.
Nie tak to wycinaj!
Dlaczego? No przecież mi łeb nie...
Wytnij po prostu trójkąt do dołu.
Fu! Nie, poczekajcie!
Wycinaj.
Już się nie wykręcisz, gruby.
No.
O Jezu. No ale to bez sensu, jak rozjebiemy dynię.
Nie rozjebiemy, tylko trzeba otwór.
Już rozjebałeś.
No co, nie?
Jak ty robisz?
Co ty to zrobiłeś?
No kurwa, szczaj, bo on się tylko tu nie mieści, on się potem już mieści.
No to taki hełm, kurwa.
<laughs> No tak, jak Matix to miał na tym piesku tak.
Dawid jest pod moją
Nie, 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 no spokojnie, ty, no
Nie
ochroną.
zaraz
pęknie, no,
Nie
pęknie.
no.
pęknie, kurwa, z tytanu.
O, teraz wejdzie.
No zakładaj, kurwa.
Dawaj.
Czekaj. No.
No dawaj.
No ty, ja nagrywam, nie mogę.
Mi ciężko rękę machać.
No to Mati, młody, załóż.
Co?
Wieśniak załóż.
Dawaj. Daj mnie to dynię.
Musi przyjebać w ścianę, mi się wydaje, na podkręcenie.
To sam se przyje.
Już się zakładam.
Po bokach jeszcze chyba trzyma.
Odetnij to dalej. Ale mi się wbiło.
Jeszcze?
Tak na skos!
Wiesz, jakie to jest twarde oto?
Na skos, na skos odetnij.
No skos tam. Już tak, o, git, no.
O właśnie tak na skos, no.
I z drugiej też.
I z drugiej też.
Ale dynia.
Ale helmet.
Helmet, człowieku, to jest, no. To jest chuj helmet. To jest helmet, człowieku.
Czekaj, to ma być z tyłu to?
Tak.
Tak. Trochę bardziej kurwa w bok, no ale...
Dobra, zajeb w ścianę.
No witam, witam.
Zajeb w ścianę.
Ała, ale no muszę trzymać, bo mi nosa połamie.
Nie połamie, wciśnij.
Nie.
O, do nosa mu zrób.
No kość mnie blokuje.
Konstrukcja jest niedokładna.
Zjebaliśmy tę dynię.
No.
Według mnie.
Ale ona niczym nie jebie.
No dynią jebie, no a czym ma jebie?
Powąchaj.
No dynką.
No taką dynką, no.
Powiedziałeś, że mało nie żyg. Ała.
No kurwa.
To luk jest.
Założyć ci? Może ci dziurkę na nos wytniemy.
Tak.
Ty widzowie, ile już subów?
Wargurik jest pod moją ochroną.
Ale się nie ubrudziłeś. No trzeba podkręcić, kurwa. Dawaj, suwak łeb.
Ej!
Spierdalaj.
No nie ubrudzimy się.
Godzinowa dynia, taka tradycja jest, no. Zakładaj.
Nałóż, tylko zobaczymy, jak pasuje. Zmień kamerkę. Ty, na niego idealnie pasuje.
Chuj pasuje.
Weź mu przekręć trochę, żeby nałożyć.
Przekręć mu.
Nie, o,
Ej, nic nie widzę, kurwa.
DEDEK 123 32 11
Kurwa, człowieku.
Helmet.
Dobra, wyjebcie to.
23 jest pod moją
Nic
To zajebiesz
ochroną.
nie widzę.
ścianę?
<laughs> Nie.
No dawaj.
Pokażcie młodziutkiemu.
Zdejmuj to.
To nic nie jebie, młody.
Zdejmuj to, kurwa, nic nie widzę.
Dawaj każdemu, nie każdy zakłada.
Dobra, to każdego.
Dobra, każdy zakłada.
Każdy zakłada. Dawaj.
Ja ci założę, ci założę.
No.
Ja pierdolę. A jeszcze trzeba iść umyć zaraz.
Frykaszenek jest pod moją ochroną.
Nic nie widać. Jebana ta dynia.
Dawaj.
Chujowo wycięte.
Ale...
Ja sam zakładam, kurwa.
Zajebista jest.
Kurwa, mokre to.
Dobra, montaż ty kamerujesz. Idę myć twarz.
Ja
Ej, ale o kurwa, no nic nie widać. No też.
Ale tobie też nie wchodzi, masz wielki łeb.
No tak, masz, o kurwa.
Kurwa, włosy mam mokre w soku dyniowym.
Trzeba podkręcić.
Poka holak.
Dobrze się.
<laughs> Ale helmet.